Witamy serdecznie przy okazji kolejnego materiału rozrywkowego na kanale Fortuny.
Cześć.
Zapewne wiecie, co będzie się działo, ponieważ między nami kość niezgody.
Myślę, że powiesz, że to Nikodem, ale Nikodem tak naprawdę siedzi za kamerą.
Tak.
Kość niezgody, ja jestem kością niezgody.
No to czyli jednak Nikodem to jest to, co
Mhm.
Hej!
Tak, ten przedmiocik symbolizuje Nikodema.
<laughs> Czy nie wracamy do tego?
Nie, chyba już nie wracamy do tego
Nie wracamy do
Wszystkich
dowcipu.
tego.
zainteresowanych odsyłamy do jednego z odcinków 5 sekund na naszym kanale.
Przegrzany dowcip.
No ale co, nie przedłużając, 5 sekund tutaj chyba dość dawno nie było na kanale Fortuny.
Tak.
Bardzo dawno,
To
Bardzo.
więc wytłumaczę szybko zasady.
prawda.
Macie 3 sekundy na odpowiedzenie.
To 3 sekundy czy 5 sekund? Zdecyduj się.
Dokładnie, zdecyduj się, kolego!
Macie 5 sekund na odpowiedzenie, na podanie 3 odpowiedzi na zadane przeze mnie pytanie.
Ile jest tych pytań na web?
8, w sumie 16 pytań.
Uuu, dużo.
Czy ja wiem, czy dużo?
A na Howard?
Dużo, dużo.
Pytania są zróżnicowane. Myślę, że będziecie mieć problem. Nie, no żartuję.
Okej.
Jest w miarę przyjemnie. To co? Kto zaczyna?
No to ja sobie zacznę.
To zaczniesz i proszę cię o wskazanie
Rekwizyt dłoń?
To tak.
pytania od 1 do 16, no.
Numer 8 bym prosił.
Numer 8. O, zacząłeś od takiego dość ciekawego. Proszę cię o wymienienie nazw 3 klubów z wysp bez Wielkiej Brytanii.
Cork City, Cagliari, Sardynia? Sardynia to jest wyspa przecież. O, Cagliari jest na Sardynii.
Sardynia FC? <laughs>
Ale jak zaczął alternatywnie od Cork!
Myślałem, że polecisz właśnie z jakąś Majorką, nie?
Nieźle! To już mógł być Derry i ten
Coś, ale...
No ale wiesz, zapomniałem o tych.
Dundalk i byś miał...
Ale fajnie, nie? No jakby...
Ale ciekawie, ciekawie powiem szczerze, no.
Kurde, ale
Myślałem, że pójdziesz tym tropem.
chciałem powiedzieć Ajaccio, nie? Jest z jakby...
No, tak, oczywiście.
Więc no trudno. I powiedziałem zamiast tego Sardynia zamiast no...
Tylko że nie z Sardynii, tylko z Korsyki, ale
No tak, tak.
No dobrze, no w porządku.
skojarzenie dobre, rzeczywiście.
Czyli bez ósemki. Lecimy dalej.
No dobra, ja się może nie powinienem śmiać, bo będzie katastrofa za chwilę.
Adam?
Jak to zwykle bywa w 5 sekundach na kanale Fortuny. <laughs> Jedynkę poproszę, Nikodem.
Nazwy 3 klubów z koroną w herbie.
Real Murcia, Real Sociedad, Real Madryt.
Okej, dobra.
Wszystkie Reale, bo to królewskie.
Tak.
W porządku. Czy prawdziwe? Dobra. Krzywy.
Akurat ten Salt Lake City jest prawdziwy chyba. Dobra, krzywy?
4.
Nazwy 3 klubów z Brazylii.
Flamengo, Fluminense, Palmeiras.
Dobrze, elegancko.
Okej. Czyli na razie 1-1, przy czym Adam ma jeszcze teraz kolejne w tej rundzie pytanie.
Wracamy na odpowiednią ścieżkę. Dobra, to szesnastkę, ostatni.
Nazwiska 3 Niemców kiedykolwiek grających w Premier League.
Schürrle, Hitzlsperger i Kolasinac.
<laughs> Nie zdążyłeś.
Nie jest Kolasinac, to jest Bośniak, Boże.
Tak.
Co z Özilem ci się pomieszało?
Proszę?
Z Özilem ci się pomieszało chyba.
No nie, wiesz co, to tak, jakieś skojarzenie na pewno uniemożliwiło poprawną narodowość Kolasinaca.
Ale przecież to nie mogłeś kluczem arsenalskim polecieć.
Uniemożliwiło wskazanie poprawnej narodowości Kolasinaca, tak.
Wystarczyło, żebyś...
Mustafiego wystarczyło, no ale zawsze to tak jest, przy 5 sekundach.
O, przepraszam, ja się tu przewracam. Wystarczyło, żebyś powiedział Özil, wystarczyło, żebyś powiedział Bernd Leno i kto jeszcze?
Mertesacker chociażby.
Tak, no i wiadomo, obrońca legendarny Arsenalu Mertesacker.
Powiedział Adam już Mustafiego.
Powiedział Adam?
No a ja przed chwilą Mertesackera powiedziałem.
Tak? Nie słyszałem.
<laughs> Tak.
<laughs>
<laughs> No to fajnie, fajnie się pomieszaliście, chłopaki.
Zafiksowałem się. No dobra, w porządku.
Dobra, to Krzywy ma okazję do tego, żeby wyjść na prowadzenie teraz.
1-1.
Mamy po jeden.
Tak, no to ja bym prosił 6.
6. Oj. Nazwiska trzech piłkarzy grających kiedykolwiek dla CSKA Moskwa.
Dżagojew, Jańczyk i Wagner Love, ale chciałem powiedzieć tego!
Wagner Love!
Akinfiejewa.
Oj, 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 oj. No, ale z tym Janczykiem też ciekawe.
Ale to fajne pytanie, fajne pytanie.
Dobrze, Krzywy kombinuje dzisiaj niesamowicie, ale fajne skojarzenia wpadają. To prawda.
Adam.
Kurczę, ale no strasznie takie niewymuszone pomyłki z naszej strony.
Niewiele zabrakło.
Dobra, Adam, w takim razie twoja kolej.
Jedenastkę?
Jedenastka dla ciebie. Nazwiska trzech piłkarzy kiedykolwiek noszących brodę. Lacazette!
Lukaku. Nie, nie, to jest takie, że
Lukaku! Ramos!
pytanie, co zaliczamy w tym momencie do brody, co do zarostu i tak nie chcesz, wiesz, ja zrozumiałem przetoczenie Juana Matę i wtedy powiedziałbym źle i potem już się całkowicie pogubił, bo bym źle szedł złym
Karim Benzema!
Nie, kompletnie.
kluczem.
W ogóle jak rzucił nazwiska zawodników kiedykolwiek posiadających brodę i
To takie luźniejsze pytanie było.
Nie no.
absolutna pustka.
Mamy formę dzisiaj. Tak jak mówiłeś.
No dzisiaj jest nieźle.
Kto przewidział z tym, że jeżeli na Fortunie jest 5 sekund, to na
Adam.
Ja powiedziałem, że będzie tragedia.
pewno źle wam pójdzie? No, to trafione.
Tak, bo to jest jakaś klątwa 5 sekund.
Okej, Krzywy?
No, jestem gotowy. Aha, dobra, numer w takim razie 7.
Numer 7. Nazwiska trzech egipskich piłkarzy.
Zidane, Salah, El Mohammadi?
Dobrze, bardzo dobrze.
Okej, w porządku. Fajnie.
Mohamed Zidane.
Oczywiście, tak, Zidane, ten, który grał w
Tak.
Nie Zinedine, tylko
Borussii.
Jak układałem to pytanie, to miałem go przed oczami.
Mohamed Zidane.
Właśnie razem z Elnenym i z Salahem. Tak myślałem, że rzucisz pewnie, że ktoś z was rzuci pewnie tą trójką.
Jeszcze El Neny.
No ale powiedziałeś tutaj alternatywne nazwisko dla Elneny'ego. Dobra, okej. Adam?
Dwójka?
Dwójka. Uuu.
Piłkarze, których imiona rozpoczynają się na literę E.
Edwin van der Sar, Eric Edman,
Eden Hazard.
Eden Hazard. No, po czasie.
Eric Cantona. Nie, nie.
Nul!
Ja nie cierpię tych pytań. Coś na daną literę.
Cudowna passa.
Więc no.
Okej.
Jakiegoś Polaka teraz na szybko?
Ebi Smolarek.
Robisz Smolarek, no.
Euzebiusz Smolarek, no. Też po 5 sekundach.
Dokładnie.
Tak więc na szybko. Ewidentna forma dzisiaj. Krzywy?
Dobra, param, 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 param. 3.
Krzywy coś trafia na te takie klubowe tutaj pytania. Nazwiska trzech piłkarzy obecnie grających dla FC Porto.
Marega, Jezu, Pepe i zapomniałem tego, kto się tak dobrze kiwa z Brazylii.
Luis Diaz.
A Liga Mistrzów się kłania!
Nie, nie, nie.
Oliveira jeszcze tutaj można było z tych takich szybszych skojarzeń, nie?
No, kurde.
No. Diaza zapomniałeś, faktycznie, to tak.
Oliveira. A miałem jego przed oczami i stwierdziłem, dobra, nie przypomnę sobie, lecę Pepe i potem już zabrakło czasu.
A to
Trudno, trudno.
jeden z moich ulubieńców, jeżeli chodzi o alternatywne ligi. Dobra, no to co zostało?
Adam.
Teraz już nie pamiętam, jakich liczb używaliśmy.
Piątka, dziewiątka, dziesiątka, dwunastka, trzynastka, czternastka, piętnastka.
No to dawaj trzynastkę.
Trzynastka. Nazwiska trzech kapitanów reprezentacji Polski. Kiedykolwiek.
Wałdoch, Lewandowski, Błaszczykowski.
Okej.
Dobrze.
Czy... Nie, był chyba Tomasz Wałdoch, kapitan reprezentacji Polski.
Mogę szybko sprawdzić.
No, zaraz do was wracamy. Zawsze lepiej sprawdzić, upewniliśmy się, punkt przyznany.
Tak jest, przyznam.
Czas na krzywego.
Poproszę numer 15.
Nazwy trzech piłkarskich turniejów.
Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, Liga Mistrzów.
Okej.
Dobre, no ale takie, bo to tylko sam myślisz.
Lajtowe pytanie.
Nie, to jest takie na luzie. No zawsze musi takie być.
No.
Adam miał takie dotyczące brody. No niestety nie wykorzystał tego.
Okej, to teraz piątkę poproszę.
Piątka. Nazwiska trzech wychowanków Bayernu.
Kahn, Schweinsteiger, Lahm.
Okej.
Ale Kahn?
Ale właśnie nie wiem, czy
Nie, Oli Kahn nie jest wychowankiem. Kurde!
z tym Kanem właśnie miałem...
Ja bym sprawdził kanał.
Nie, Kahn nie jest wychowankiem.
No na pewno jest legendą, ale wydaje mi się, że ty go dawałeś kiedyś przy transferach.
Nie jest wychowankiem. Oliver Kahn. Tu błąd.
Jest Karlsruher.
Cross.
Karlsruhe.
Cross w sumie, nie?
Karlsruher.
No nie, no tych wychowanków można strzelać, ale jednego wystarczy źle podać i to już jest kapitulacja, nie?
Prawda. Ale jak ktoś się kojarzy jako legenda.
No, właśnie.
Dobra, ja bym prosił numer 10 teraz.
Nazwy trzech chorwackich klubów.
Rijeka, Dinamo Zagrzeb i oczywiście
Hajduk!
Hajduk, Boże!
O kurde, nie wierzę.
Ale zaćmienie.
A na ostatnie proste, a się śmiałem, że takie proste dostał Krzywy i że zaraz tutaj znowu elegancko strzeli w trzy zespoły. Po tej Rijece to już w ogóle.
Hajduk Split chciałem, no.
Hajduk, Dynamo, Rijeka.
Ale się zaciąłem. No nie, a szedłem, wiesz, najpierw sobie to, co się nie kojarzy jakby z kratą chorwacką, a potem według kraty, nie?
No. Tak, jeszcze masz zdjęcia w Splicie z muralami Hajduka i tak dalej.
Tak, z logiem, no.
No tak to właśnie bywa w 5 sekundach.
Ale...
Najprostsze rzeczy się czasami zapomina.
Dobra, Adam, twoje.
Chyba jeszcze 13. Nie, ja prosiłem, czy 14?
Była. Nie było i ciekawe.
Dobra.
Nazwiska trzech piłkarzy grających kiedykolwiek dla United i Arsenalu.
Mikael Silvestr, Alexis Sanchez i Robin Van Persie.
Tak, zdążyłeś.
Zdążyłeś. Niepotrzebnie imiona rzucałeś tutaj, ale zdążyłeś.
Dobrze, dobrze.
A, Pikawa ruszyła. Chociaż nie chciałem tego ostatniego nazwiska podawać.
Byłem... Zastanawiałem się, czy powiesz.
Nie chciałem, ale... No nic szybszego nie przyszło do głowy.
Pewnego Holendra.
Wyplułem te słowa teraz.
Okej.
Tak ciekawe, kogo by tam jeszcze można było dorzucić?
W tej chwili kto mi się kojarzy szybko? Zazwyczaj to Fergie oddawał tych za kadencji, znaczy za czasów, kiedy my oglądaliśmy, tych słabszych Arsenowi.
No, no, no. Kurde, bo tak...
Welbeck.
No właśnie, Danny Welbeck.
A faktycznie Welbeck.
Mkhitaryan.
A Miki...
Welbeck, Miki.
A o nie zapomniałem.
Andy Cole.
Diego bym nie podał na pewno.
Platt.
David Platt, ale to już nie, to już jest za duża hipsterka.
I Sylwester powiedziałeś, tak?
Tak, tak.
Sylwestra powiedziałem, tak.
No, to tak.
No dobra, Nikodem musiał nas wspomóc. Mieliśmy z Krzywym zaćmienie, ale na szczęście niepunktowane zaćmienie.
Tak. Mhm.
Dobra.
Dobra, chyba zostały nam po jednym, nie? Czy mi się wydaje?
Nikodem?
Tak, po jednym i wydaje mi się, że teraz Adam powinien wybrać, żeby było sprawiedliwiej.
A dlaczego tak?
Aha, no dobra, możemy. W sensie, żeby wiesz, ja zaczynałem i...
No bo ty miałeś pierwszy, on miał pierwszy wybór, więc żeby tobie nie zostało pytanie, to żeby...
Aha, dobra. No to ja poproszę... Ile jakie zostały?
12 i 9.
9 chyba?
To dziewiątkę. Krzywy?
Nazwy trzech klubów, których przydomki nawiązują do zwierząt.
Newcastle, Brighton i Wolfsburg.
Okej. Wilki, sroki i co tam powiedziałeś jeszcze? Brighton?
Tak, Seagulls.
Mewy.
Mewy, tak. Okej, w porządku.
Dobra.
Okej, Krzywy, tobie została 12. Powiem ci tak, to pytanie wydaje
Mhm.
Presja.
się trudne, ale nie jest.
Okej.
Tylko
Nie,
No,
trzeba się skupić.
okej.
To jest pierwsze tego typu pytanie w takich szybkich quizach u nas.
ja znam takie pytania.
No ale lecimy. Nazwiska trzech piłkarzy grających kiedykolwiek z numerem 9.
Lewandowski, Koller, Brożek? Nie, Brożek 23 zawsze miał.
Tak.
Lukaku na przykład.
Ale nie, Brożek Piotr miał dziewiątkę zazwyczaj, czy mi się wydaje?
Oj, to jest weryfikacja. Zaraz komisja, zobaczymy, czy przyzna punkt, czy nie.
Szybka weryfikacja? Nie.
Jak na obrońcę to miałby ciężko, bo Piotr Brożek niżej jednak grał Piotr
Nie, nie, nie wiem dlaczego
Nie.
Brożek.
pomyślałem w ogóle o Brożku, ale
A kogo do trzeciego podałeś?
Lewandowski, Koller.
Kolera dałeś.
Koller miał dziewiątkę.
Jana Kolera. O.
No chyba że Paweł Brożek miał kiedyś dziewiątkę na wstępnym etapie swojej kariery.
No, możliwe.
Zaraz sprawdzimy.
Paweł Brożek miał kiedyś dziewiątkę. <laughs> W jednym sezonie w Recreativo Huelva.
O, przecież grał tam, no właśnie. Właśnie ostatnio z jednym kolegą się zastanawiałem, gdzie on grał w Hiszpanii.
Ale nie, no nie, no. Krzywy, sorry, nie zaliczamy tego, bo to...
Nie, oczywiście, że zaliczamy. Jak miał dziewiątkę w Recreativo Huelva, to zaliczamy.
O.
Czyli co, dziewiątka w Recreativo, Paweł Brożek przy okazji to jest też zasób wiedzowy w dzisiejszym materiale dla wszystkich tych,
O.
Z Żurawiem chyba ci się
którzy nie wiedzieli.
A jak...
pomyliło, co? Żuraw miał dziewiątkę.
No bo Żurawski przede wszystkim, tak, no ale nie, że też nie pomyślałem o kimś takim jak Lukaku chociażby, Ibrahimowicz.
Nie, no ale jest tego naprawdę sporo. No właśnie, Ibra, Lukaku.
Ale zaliczamy Pawła Brożka z Recreativo Huelva z dziewiątką. Tym samym Krzywy udanie kończy finalną rundę. Ja nie mam pojęcia, jaki jest wynik.
Właśnie, za chwilę podliczymy i do was wrócimy oczywiście.
Tak jest.
Okej, wszystko wskazuje na to, że mamy remis po 4 punkty, czyli 50% dla Krzywego i 50% dla Adama.
Dziękuję.
Tym samym no, nie zdaliście dzisiejszego egzaminu.
Bardzo fajne pytania.
Ciekawe, ciekawe.
Te wyspiarskie, chorwackie i...
To przyznaję też. Kilka wylewików, kilka wywrotek na ostatniej prostej, jak to zwykle bywa w tym oto dziadostwie.
Tak jest.
No nic, widzimy się przy okazji kolejnego materiału.
Elo.
Poleciałeś.
Trzymajcie się.
Żegnamy. Do
Świętuję remis.
Cześć.
zobaczenia. Cześć.
Siema.